Cześć, nudzi nam się? Chodź tu z tym balonem. To nasz balon jest, to jest nasz, to jest nasz wspaniały balon, a w środku znajduje się hel. Tak, gen, gen. Genau. Dokładnie.
Ja pierwsza.
Tak, ty pierwsza.
Mów coś.
Nie wiem, co powiedzieć. Dobra. Po raz ostatni. Po raz... Po raz ostatni.
Trzeci balon.
<clears throat> Nie wiem, co powiedzieć. Ja też.
Cześć, jestem Karina, mam szesnaście lat i pozdrawiam wszystkich ludzi, którzy to oglądają.
Już nie pozdrawiaj.
Zamknij się.
Ale jestem na haju, mam coś w głowie. Mam coś w głowie. Hel. Cicho. Dych. Hektor Addison Halsmanu.
Musisz się tak drzeć, jak mówię do ciebie.
Przestań się tak drzeć, Addison.
Pierdalaj teraz ja.
O, ludzie do nas idą.
Jessica, jesteś głupia. <laughs> Trzymaj.
Siami stąd, Chińczyku. Dobrze, że tego nie zrozumiałem. Uj.
Ale to było śmieszne, no nie wiem, to było tak śmieszne. Hej.
Głupia jesteś. Ty też jesteś głupia, ty też jesteś głupia. Ty jesteś głupia.
Kto ci malował oczy dzisiaj?
A kto ci, kto ci, bal, kto ci, kto chciał balona tam?
Kto ci, kto ci, kto ci? Ja ci dawaj.
Ja ci to pokażę.
Spierdalaj, kurwa, mać, jebana szmato. Jesteś głupia, nie lubię cię. Ej, obśliniłam to sobie.
Ale mi się kręci w głowie. Zamknąć się.
Könnt ihr mal damit aufhören? Das nervt, wenn die Hunde bellen. Wir wollen hier uns hinsetzen und nicht die ähm, Hunde anhören. Danke.
Ja verstehe nicht, tut mir leid. Ja verstehe nicht, tut mir leid.
Entschuldigung. O Jezu, o Jezu, ale mi się w głowie zakręciło.
Haju.
Nie, to nie jest śmieszne. Ja mam łzy w oczach.
Ja też żartuję.
Czego się śmiejesz, ty suko? Ale lubię te balony, chcecie trochę, ja wam kupię do Opola. I ogólnie twój... O Boże, jak mi się kręci w głowie.
No właśnie, no właśnie.
Żartuję.
O kurwa, mać.
Może odlecisz?
Odlecę z moją wagą nie bardzo.
A ja ci łapię za nogę.
No wiesz co, wdychaj, kurwa mać.
Mocno na
Patrz, jak zrobiła się za nimi kurzy, o Jezu, ale mi się w głowie kręci, o ja, Jezu, ma... Nie!
Jesteś...
Sztuczny jesz, sztuczny jesz, to go, ty go zjesz, ty go zjesz.
Mięsne, nie sztuczne.
Sztucz... Nie no.
<laughs> Mięsne jesz. O, zaśpiewam to.
Oje, o, moj, o moja głowa.
<laughs> No i to balona.
O, mam...
<coughs> Ale się po tym kaszle strasznie.
Mam świeczki w oczach.
Wyglądam jak na kraju.
Mięsny jesz, nie ma już balona i helu nara.
Nie ma już tam. <laughs> Koniec, dziękujemy, pozdrawiamy was. Pa! Pa!